Szanowni Państwo, Gmina Wielka Wieś nieustannie się rozwija. Za owym rozwojem, który odzwierciedla się w kolejnych inwestycjach, projektach, wydarzeniach, zawsze stoją ludzie. To Wasze zaangażowanie sprawia, że gmina każdego dnia tętni życiem. Z perspektywy codziennych działań często nie dostrzegamy, jak wiele udało się osiągnąć. Dlatego w krótkim filmie chcemy podsumować wspólne wysiłki i pokazać, jak przez ostatnie miesiące wspólnie budowaliśmy i wzmacnialiśmy lokalną wspólnotę. Serdecznie zapraszam do obejrzenia.
Wielka Wieś to przede wszystkim ludzie. Wasze potrzeby stanowią najważniejszy kierunek działań w naszej gminie. Dlatego z początkiem 2025 roku decyzją Rady Gminy Wielka Wieś ruszył program Wyprawka dla wielkowiejskiego maluszka. Od tego czasu w ramach akcji przekazaliśmy blisko 50 wyprawek dla nowonarodzonych dzieci. W 2024 roku przy punkcie wsparcia i pomocy rodzinie w Wielkiej Wsi powstało Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży. W punkcie wsparcia pracuje 12 specjalistów, którzy w 2024 roku udzielili 660 porad dla 179 osób. Z kolei w ramach zespołu leczenia środowiskowego pomoc psychoterapeutyczną w ciągu tygodnia może otrzymać 51 dzieci i młodzieży do 18 roku życia. W 2025 roku rozpoczęliśmy pracę nad planem ogólnym, dokumentem, który zastąpi dotychczasowe studium uwarunkowań i zagospodarowania przestrzennego gminy. Pozwoliliśmy się oswoić ze zmianą mieszkańcom Wielkiej Wsi za sprawą zaplanowanej komunikacji. Udostępniliśmy informacje na stronie internetowej, zaplanowaliśmy dyżury pracowników oraz przeprowadziliśmy transmisję live z udziałem wójta, aby każdy z mieszkańców mógł lepiej zrozumieć temat i aktywnie włączyć się w proces jego tworzenia. Społeczność Wielkiej Wsi podejmuje również oddolne działania na rzecz potrzebujących. Jednym z nich była akcja Pączek dla Jurka. Wzruszający zryw serc mieszkańców, organizacji społecznych i lokalnych darczyńców pozwolił na sfinansowanie protezy nogi i rehabilitacji pana Jurka, mieszkańca Modlniczki. W ostatnich miesiącach świętowaliśmy kilka wyjątkowych jubileuszy. Szczególnym wydarzeniem było stulecie OSP Będkowice połączone z obchodami Dnia Strażaka. Podczas tej okazji uhonorowaliśmy bezinteresowną służbę strażaków i gotowość do niesienia pomocy innym. Celebrowaliśmy także stulecie Uniwersytetu Ludowego w Szycach, miejsca z bogatą historią oraz ważną rolą w życiu edukacyjnym i społecznym gminy Wielka Wieś.
Wzruszeń nie zabrakło podczas obchodów 50-lecia pożycia małżeńskiego par z tutejszych terenów. Spotkanie dało piękny wyraz szacunku dla miłości, wytrwałości i wspólnie przeżytych lat. Swój jubileusz obchodzi również Gminna Biblioteka Publiczna, która już od 50 lat rozwija czytelnicze pasje mieszkańców, organizując spotkania autorskie i ciekawe warsztaty. Kiermasz bożonarodzeniowy i wielkanocny to stały punkt w kalendarzu wydarzeń naszej gminy. Na wielkowiejskich targach prowadzimy sprzedaż lokalnych wyrobów, jak i degustacje oraz warsztaty, pielęgnując polskie kiermaszowe tradycje. Wśród tematycznych wydarzeń organizowanych w gminie warto wymienić piknik Winnice we dworze oraz piknik ekologiczny. Szczególnym zainteresowaniem cieszyły się natomiast targi zdrowia. W trakcie tego wydarzenia mieszkańcy mogli skorzystać z bezpłatnych badań profilaktycznych i konsultacji ze specjalistami. Dzieci i młodzież z naszej gminy mają wiele okazji do rozwoju pasji i zdobywania nowych doświadczeń poza szkołą, od barwnego przeglądu grup tanecznych imienia Józefa Lachnera poprzez targi edukacyjne aż po debatę oksfordzką. Młodzi mieszkańcy pokazują, że potrafią świetnie się bawić, mądrze dyskutować i angażować w działania ważne dla lokalnej społeczności. W październiku 2024 roku odbyła się druga edycja Wielkowiejskiego Forum Kobiet. Spotkanie pełne inspiracji, rozmów i eksperckiego wsparcia pokazuje, jak konsekwentnie rozwijamy przestrzeń dla aktywnych i zaangażowanych kobiet. Tegoroczna edycja forum poświęcona będzie tematyce przedsiębiorczości. Wielkowiejscy seniorzy spędzają aktywnie czas na licznych spotkaniach i warsztatach. Uczestniczyli również w drugiej edycji Senioraliów. W repertuarze imprezy nie zabrakło ciekawych występów, wspólnej zabawy, a także poruszającej wystawy zdjęć. Piknik integracyjny Seniorzy Seniorom, wspólne kolędowanie w ZOL w Modlniczce i DPS w Szycach to kolejne wydarzenia, które pokazują, że seniorzy są obecni w życiu lokalnej społeczności. Gmina aktywnie działa na rzecz ochrony środowiska. Wspólne sprzątanie przestrzeni publicznych, ratowanie płazów czy kampania informacyjna Wymień piec to tylko część inicjatyw budujących lokalną świadomość ekologiczną. W trosce o środowisko realizujemy programy takie jak Złap deszcz czy zakładanie przydomowych kompostowników. Te praktyczne działania uczą, jak dbać o naturę tu, na miejscu, we własnym ogrodzie.
Obchody Narodowego Święta Niepodległości były uroczyste i różnorodne. W Tomaszowicach widownia obejrzała koncert Niepodległa z udziałem Artura Andrusa. W szkole podstawowej w Bęble zorganizowano międzyszkolny przegląd pieśni patriotycznych. W Białym Kościele odbył się natomiast bieg Niepodległościowa Jedenastka. Ponadto tradycyjnie delegacje samorządowe złożyły wiązanki w miejscach pamięci. Młodzież z gminy Wielka Wieś co roku osiąga świetne wyniki na egzaminie ósmoklasisty. Nasi uczniowie znajdują się w czołówce Małopolski, co potwierdza wysoki poziom edukacji w gminie. Wielka Wieś dołączyła do programu Google for Education. Rozpoczynamy tym samym współpracę na rzecz cyfrowej transformacji szkół, rozwoju kompetencji uczniów i nowoczesnego zarządzania oświatą. Razem z liderami technologii chcemy tworzyć nowoczesne szkoły, które wyposażą uczniów i nauczycieli w narzędzia niezbędne w cyfrowym świecie. W ramach projektu Utalentowana Gmina 163 uczniów klas siódmych z Wielkiej Wsi wzięło udział w badaniu talentów Gallupa. Test pomógł im odkryć swoje mocne strony, a więc budować pewność siebie i świadomie planować przyszłość. Zadbaliśmy o to, aby nauka w szkole podstawowej w Bęble odbywała się w jeszcze lepszych warunkach. Efektem remontu budynku są nowoczesne wnętrza, bezpieczna klatka schodowa i funkcjonalna szatnia. Infrastruktura sportowa gminy Wielka Wieś sprzyja rozwojowi różnych dyscyplin. W minionym roku na kortach, salach i boiskach rywalizowali młodsi i starsi miłośnicy aktywności fizycznej. Amatorska Liga Tenisa Stołowego zorganizowała turnieje dla dzieci i dorosłych, a szkoła w Białym Kościele emocjonujący turniej piłki siatkowej Mix. Na otwartej strefie aktywności w Białym Kościele odbyły się Mistrzostwa Gminy w lekkoatletyce, które przyciągnęły blisko setkę uczniów z lokalnych szkół. Sportowych emocji nie zabrakło podczas Mistrzostw Judo o Puchar Wójta, Lotto Narodowego Dnia Tenisa zorganizowanego w Giebułtowie oraz Ogólnopolskiego Pucharu Tymbarku, największego dziecięcego turnieju piłkarskiego w Polsce. W tym roku szkoła podstawowa w Modlnicy zdobyła w nim tytuł najlepszej drużyny w Małopolsce. Nasze gminne jednostki OSP w ramach wsparcia województwa małopolskiego zostały doposażone w nowoczesny sprzęt oraz specjalistyczną odzież. Strażacy ochotnicy przeszli także szkolenia z kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Dodatkowy sprzęt trafił do dwóch jednostek OSP w naszej gminie. OSP Czajowice zostało wyposażone w średni wóz ratowniczo-gaśniczy Steyr i przyczepę Neptun do zadań ekologicznych. Z kolei OSP Giebułtów wzbogaciła się o drabinę mechaniczną Iveco Eurofire w zabudowie firmy Magirus oraz kłada, który ułatwia działania w terenie. W Dolinie Będkowskiej młodzieżowe drużyny pożarnicze rywalizowały w drugim gminnym złazie MDP, rozwijając umiejętności i budując strażacką solidarność. Dorośli druhowie spotkali się na czwartych zawodach kwalifikowanej pierwszej pomocy, mierząc się z realistycznymi scenariuszami ratowniczymi i potwierdzając swoją gotowość do działania. Druga edycja strażackiego turnieju piłki siatkowej w Szycach pokazała, że druhny i druhowie z naszej gminy to nie tylko niezawodni ratownicy, ale także zgrana i aktywna społeczność, która potrafi budować siłę, zdrowie i więzi także poza służbą. W 2025 roku w Będkowicach oddano do użytku nowoczesną salę gimnastyczną stworzoną z myślą o uczniach i mieszkańcach, którzy mogą rozwijać swoje sportowe pasje. Kompleksowa modernizacja szkoły podstawowej w Wielkiej Wsi dobiegła końca. Prace obejmowały przebudowę dachu, termomodernizację, wymianę stolarki oraz wykonanie nowej elewacji. W budynku przeprowadzono remont wnętrz, modernizację instalacji elektrycznych i teletechnicznych. Szkoła została wyposażona w nowe meble i pomoce dydaktyczne. Zakończyła się budowa Centrum Aktywności Społecznej w Modlniczce. Nowoczesny, wielofunkcyjny obiekt służyć będzie mieszkańcom do realizacji inicjatyw społecznych i rozwijania lokalnych aktywności. Dwukondygnacyjny budynek o powierzchni użytkowej ponad 480 m2 mieści m.in. garaż dla OSP, zaplecze sanitarne i magazynowe, a na piętrze przestronną salę konferencyjną z zapleczem gastronomicznym. Rozwijamy miejsca do aktywnego wypoczynku. W ramach tych działań w Szycach powstał nowy plac zabaw z altaną, miejscem na grilla i ognisko, ścianką wspinaczkową, zjeżdżalniami terenowymi i infrastrukturą rowerową. W Bęble odnowiona została strefa aktywności, wyremontowaliśmy boisko, zamontowaliśmy nowe oświetlenie, urządzenia sportowe, w tym zestaw do street workoutu, trampolinę ziemną i bezpieczną nawierzchnię. Modernizacja infrastruktury drogowej i poprawa bezpieczeństwa użytkowników to jeden z kluczowych priorytetów gminy Wielka Wieś. Inwestycje w tym obszarze stanowią znaczną część wydatków gminy. W 2025 roku zaplanowano na ten cel ponad 22 miliony złotych, co stanowi blisko 40% wszystkich wydatków majątkowych gminy.
W ostatnim czasie zakończyliśmy szereg ważnych inwestycji w tym obszarze. W Modlnicy rozbudowaliśmy ulicę Sportową, poszerzyliśmy jezdnię i wybudowaliśmy chodnik o długości 260 metrów, co usprawniło dojazd do szkoły podstawowej i klubu sportowego LKS Błękitni. Trwają także prace rozbudowy ulicy Cegielnianej w miejscowości Modlnica. W ramach inwestycji powstał 700-metrowy odcinek jezdni z kanalizacją deszczową oraz przebudową sieci teletechnicznej, elektroenergetycznej, wodociągowej i gazowej. W 2024 roku zmodernizowaliśmy kolejne odcinki dróg gminnych, w tym ulicę Kresową w Białym Kościele, Brzozową i Topolową w Tomaszowicach, Czerwone Maki w Giebułtowie oraz ulicę Słowiańską w Modlniczce. Z myślą o poprawie bezpieczeństwa pieszych systematycznie budujemy i modernizujemy oświetlenie uliczne, jak choćby na ulicy Spokojnej w Wielkiej Wsi czy Łokietka w Czajowicach. Doświetliliśmy również przejścia dla pieszych na ulicy Kościelnej w Modlnicy. Współpraca to fundament nowoczesnego samorządu. Ulepszamy ją codziennie, zarówno lokalnie, jak i regionalnie, łącząc siły z partnerami społecznymi, instytucjami i sąsiednimi gminami. Pod koniec 2024 roku gościliśmy w Tomaszowicach piąte Forum Metropolii Krakowskiej, coroczne spotkanie, które łączy liderów współpracy metropolitalnej wokół celów strategii Metropolia Krakowska 2030 i inspiruje do wspólnych działań na rzecz zrównoważonego rozwoju. W procesie tworzenia planu ogólnego gmina Wielka Wieś współpracuje z Uniwersytetem Rolniczym, czerpiąc z wiedzy ekspertów w zakresie planowania przestrzennego, gospodarki przestrzennej i ochrony środowiska. Szkoły podstawowe z terenu naszej gminy rozpoczęły współpracę z Uniwersytetem Jagiellońskim. Uczniowie zyskają dzięki niej dostęp do wykładów, zajęć pokazowych i wydarzeń akademickich, a nauczyciele do zasobów naukowych i doświadczenia kadry uniwersyteckiej. W ramach współpracy międzynarodowej gościliśmy przedstawicielki Gromady Bajkowce z Ukrainy. Podczas wizyty studyjnej poznawały nasze rozwiązania w opiece nad seniorami i rozmawiały o wspólnych inicjatywach społecznych. Gmina Wielka Wieś i jej mieszkańcy zostali w ostatnim czasie wielokrotnie docenieni za rozwój, aktywność społeczną i sukcesy sportowe.
Oto nasze najważniejsze wyróżnienia. Zajęliśmy pierwsze miejsce w województwie i otrzymaliśmy tytuł lidera powiatu krakowskiego w rankingu gmin Małopolski. To efekt długofalowych inwestycji, troski o jakość edukacji, środowisko i komfort życia mieszkańców. Gmina została wyróżniona tytułem Hash Eko Gmina Wiejska za kompleksową likwidację azbestu, edukację ekologiczną wśród najmłodszych i realne inwestycje w ochronę środowiska. Urząd Gminy Wielka Wieś został wyróżniony w ogólnopolskim konkursie jakości Lider Zaufania Mieszkańców. Wyróżnienie to przyznawane jest instytucjom publicznym, które cechują się wysoką jakością obsługi mieszkańców oraz profesjonalnym podejściem do świadczenia usług publicznych. Dwa sołectwa zostały docenione w prestiżowym konkursie województwa małopolskiego. Giebułtów otrzymał wyróżnienie w kategorii Najpiękniejsza Małopolska Wieś, a Biały Kościół w kategorii Nowatorska Małopolska Wieś. Lokalne instytucje, organizacje i przedsiębiorstwa z gminy Wielka Wieś zdobywają zasłużone wyróżnienia, potwierdzając swoją aktywność i zaangażowanie na rzecz społeczności oraz rozwoju regionu. Fundacja Mój Sen została wyróżniona nagrodą Starosty Krakowskiego za wybitne działania na rzecz społeczności, wsparcie osób z niepełnosprawnościami oraz pomoc społeczną. Koło Gospodyń Wiejskich Wesołe Kumoszki z Tomaszowic zdobyły drugie miejsce na Etnopotyczkach w Krzeszowicach w konkursie wiedzy o kulturze krakowiaków zachodnich. Ochotnicza Straż Pożarna w Giebułtowie została wyróżniona za największą liczbę działań ratowniczo-gaśniczych w powiecie krakowskim. W 2024 roku jednostka interweniowała aż 243 razy. Przedsiębiorstwo EQMaster zostało laureatem 15. edycji Nagrody Gospodarczej 2024 w kategorii Mały Przedsiębiorca. Wśród nagrodzonych znaleźli się także sportowcy odnoszący sukcesy na arenie krajowej i międzynarodowej. Łukasz Jezierski zdobył Nagrodę Powiatu Krakowskiego za wyniki sportowe w kategorii sporty motorowe. Martyna Szumna zdobyła złote medale indywidualnie i drużynowe podczas międzynarodowego turnieju w Oslo. Na indywidualnych Mistrzostwach Polski Seniorek sięgnęła po złoto w skoku i poręczach oraz brąz w ćwiczeniach wolnych. Ponadto wywalczyła drużynowe Mistrzostwo Polski z zespołem TS Wisła Kraków.
Sophie Bemelmans, zawodniczka Polish American Judo Academy WielkaWieś, zdobyła złoty medal na zawodach Bardejov Judo Open na Słowacji. Drużyna Jutrzenki Giebułtów awansowała do pierwszej ligi futsalu kobiet. Aleksander Kołodziejczyk z klubu sportowego Akademia Wojownika w Wielkiej Wsi to złoty medalista Mistrzostw Polski w boksie olimpijskim. Łukasz Kosiara zdobył tytuł wicemistrza Polski w łuku bloczkowym w kategorii W1 podczas Mistrzostw Polski w łucznictwie osób z niepełnosprawnościami. Grupa Bardzo Fajnie, tworzona przez młodzież gminy WielkaWieś, zdobyła główną nagrodę w finale Talentów Małopolski. Oliwia Czyż i Aleksandra Kaźmierczak z zespołu szkolno-przedszkolnego w Modlnicy zajęły drugie miejsce w Pucharze Polski w cheerleadingu sportowym w kategorii Pom Dance. Uczniowie ze szkoły podstawowej z Modlnicy mają na swoim koncie sukcesy powiatowe i wojewódzkie w biegach przełajowych i lekkoatletyce.
Dziękuję Państwu za wspólne obejrzenie tej krótkiej opowieści o naszej gminie. To, co w niej najcenniejsze, tworzymy razem, z myślą o teraźniejszości, ale też z odpowiedzialnością za przyszłość gminy WielkaWieś.